Witajcie, przyjaciele! Hi! Witam was na kanale Angielski od zera do poziomu Advanced. W dzisiejszej lekcji porozmawiamy sobie o tym, co oznacza słowo these i those. Powiemy sobie różnicę, znaczenie oraz zbudujemy dużo przykładów z udziałem tych słów. Standardowo, jeśli chciałbyś mnie w jakiś sposób wesprzeć, możesz zostawić łapkę w górę. A my nie zwlekamy i przechodzimy do naszej lekcji. Na samym początku przetłumaczmy sobie te dwa słowa. These tłumaczy się jako te, a those tłumaczy się jako tamte. These te, those tamte. Jeszcze na samym starcie chciałbym wam powiedzieć, iż these i those pasują wyłącznie do liczby mnogiej. W zeszłym odcinku, który serdecznie wam polecam obejrzeć, aby zrozumieć wszystkie zdania, które będą występować w dzisiejszej lekcji, mm, mówiliśmy sobie, iż this, czyli ten, i that, tamten, pasują tylko do liczby pojedynczej. A w dzisiejszej lekcji dowiecie się, iż these, czyli te, those, tamte, pasują tylko do liczby mnogiej. I teraz na przykład przykład, który to potwierdzi. Na przykład mamy these, these i na przykład jeden pies, dog. I będziemy to tłumaczyć jako te pies. Albo na przykład jeśli postawimy tutaj those, to będziemy tłumaczyć jako tamte pies. No w ogóle nie ma to sensu. Ale co jeśli postawimy literę S, która oznacza liczbę mnogą? Wtedy wyjdzie nam na przykład te psy lub jeśli postawi, postawimy those, tamte psy. Już rozumiecie, o co mi chodzi, a więc zaczynamy. Dobrze. I na samym starcie powiedzmy sobie na przykład te samochody. Te samochody, zbudujmy kilka konstrukcji, a później przejdziemy do budowania zdań. Te samochody, czyli these, samochody, cars. These cars. Tamte psy, tamte, czyli those i psy dogs. Those dogs.
Te dzieci. Te dzieci, czyli these dzieci. Jedno dziecko to child. A, tutaj child. A dwa dziecka i więcej to children. Children. Zazwyczaj do naszych rzeczowników dodajemy tylko końcówkę s, ale dzieci to wyjątek. Tutaj zamiast childs, tak nie można powiedzieć, jest to błąd, musimy powiedzieć children. Children. Tamci mężczyźni. Tamci, czyli those i mężczyźni men. Those men. Jeden mężczyzna czyta się tak: man, man, man. A pisze się z literką A. To jest jeden mężczyzna, a men y, pisze się z literką E i to E jest takie krótkie. Men, men. A tutaj musimy szerzej otworzyć buzię. Man, man. Ale to w ramach takiej ciekawostki. Na razie nas interesuje wyłącznie yy, men. Te kobiety. Te kobiety. These kobiety women. These women. Dobrze, moi kochani, a teraz przejdźmy do budowy naszych zdań. Ja znam te samochody. Ja znam. I know te samochody, czyli these samochody, cars. I know these cars. Ty znasz tamte samochody. Ty znasz, czyli you know i tamte samochody, those cars. I know these cars. You know those cars. Ja znam tych mężczyzn, ty znasz tamtych mężczyzn. Ja znam. I know tych mężczyzn, czyli these mężczyzn men. Ty znasz tamtych mężczyzn. Ty znasz. You know tamtych mężczyzn, those mężczyzn men. I know these men. You know those men.
Ja znam te kobiety, ja znam. I know te kobiety, czyli these women. Ty znasz tamte kobiety. Ty znasz, you know, tamte kobiety, those kobiety, women. I know these women. You know those women. Ja znam te dzieci, ty znasz tamte dzieci. Ja znam. I know te dzieci. These children. I know these children. Ty znasz tamte dzieci. Ty znasz. You know tamte dzieci. Those children. I know these children. You know those children. Dobrze, moi kochani, powtórzmy sobie te wszystkie zdania. These, te. Those, tamte. These cars, te samochody. Those dogs, te, przepraszam, tamte psy. These children, te dzieci. Those men, tamci mężczyźni. These women, te kobiety. I know these cars. You know those cars. Ja znam te samochody, ty znasz tamte samochody. I know these men. You know those men. Ja znam tych mężczyzn, ty znasz tamtych mężczyzn. I know these women, you know those women. Ja znam te kobiety, ty znasz tamte kobiety. I know these children, you know those children. Ja znam te dzieci, ty znasz tamte dzieci. Dobrze, i idziemy dalej. Ja znam tych ludzi. Ja znam, czyli I know tych ludzi, tych, czyli these ludzi. Jeden człowiek, jedna osoba, jest to person, a dwóch, y, dwóch ludzi i więcej to people. People. Jest to róż, również wyjątek. I know these people.
Ja znam tamte historie. Ja znam. I know. Tamte historie. Those historie. Stories. I know those stories. Jedna historia to story, a dwie i więcej to stories. Kiedy mamy tutaj literę Y albo Y, jak kto woli, to dodajemy końcówkę I, E, S. Po angielsku I, A, S. Dobrze, i idziemy dalej. My znamy te samochody. My znamy. We know te samochody. These cars. We know these cars. Oni znają tamte książki. Oni znają. They know i tamte książki. Those książki books. They know those books. Ty czytasz tamte angielskie książki. Ty czytasz. You read tamte, czyli those i angielskie książki, czyli English books. You read those English books. Ja czytam te polskie książki. Ja czytam. I read te, czyli these i polskie książki, Polish books. I read these Polish books. My czytamy te gazety każdego dnia. My czytamy, czyli we read te gazety, czyli these newspapers i każdego dnia, czyli every day. We read these newspapers every day. Oni czytają tamte książki każdego dnia. Oni czytają. They read tamte książki. Those books i każdego dnia every day. They read those books every day.
Ja myślę o tych rzeczach każdego dnia. Ja myślę o, czyli I think, myśleć o, czyli think about tych rzeczach, czyli these rzeczach, things, każdego dnia, every day. I think about these things every day. Ty myślisz o tamtych lekcjach każdego dnia. Ty myślisz. You think o, czyli about, tamtych lekcjach. Those lekcjach. Lessons każdego dnia. Every day. You think about those lessons every day. My myślimy o tych lekcjach angielskiego każdego dnia. My myślimy. We think. Myślimy o, czyli think about, tych, czyli these, lekcjach angielskiego, English lessons i każdego dnia every day. We think about these English lessons every day. Oni myślą o tamtych historiach każdego dnia. Oni myślą. They think o, czyli about, tamtych historiach. Those stories i każdego dnia every day. They think about those stories every day. Powtórzmy, moi kochani. I know these people. Ja znam tych ludzi. I know those stories. Ja znam tamte historie. We know these cars. My znamy te samochody. They know those books. Oni znają tamte książki.
You read those English books. Ty czytasz tamte angielskie książki. I read these Polish books. Ja czytam te polskie książki. We read these newspapers every day. Oni czytają te gazety każdego dnia. They read those books every day. Oni czytają tamte książki każdego dnia. I think about these things every day. Ja myślę o tych rzeczach każdego dnia. You think about those lessons every day. Ty myślisz o tamtych lekcjach każdego dnia. We think about these English lessons every day. My myślimy o tych lekcjach angielskiego każdego dnia. They think about those stories every day. Oni myślą o tamtych historiach każdego dnia. Cóż, moi kochani, mam nadzieję, iż lekcja była dla Was zrozumiała i wiele osób może teraz nauczyć się tematu these i those dzięki mojej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja się Wam spodobała i standardowo, jeśli macie jakiekolwiek pytania, propozycje, sugestie, możecie napisać je w komentarzach. A ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego dnia. See you, see you later!